Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
Dzień dobry. Rok 2022 za nami, więc przydałoby się co nieco podsumować. Miałem to nagrać gdzieś w jakimś plenerze, ale wyszło tak jak wyszło, że leje strasznie na dworze, nawet nie ma za bardzo jak wyjść z samochodu. W filmie zostanie poruszonych kilka kwestii. Zaczniemy od podsumowania sezonu 2022, w który w moim przypadku był dość obfity w wyjazdy na ryby. Tutaj powiem o Grand Prix Polski, o podsumowaniu z mojej perspektywy i o cyferkach w statystykach YouTube'a. Do tego kilka słów na temat tego, jakie są plany na rok 2023, ponieważ mam kilka pomysłów, część z nich jest już w trakcie realizacji, więc na pewno będą jakieś nowości. Do tego kilka słów na temat ostatnich dość głośno poruszanych tematów w związku z PZW. Sezon 2022 się toczył głównie wokół startów Grand Prix w moim przypadku. Były wyjazdy nad wodę przed Grand Prix, po Grand Prix, w trakcie Grand Prix również. Najpierw była Wisła. Na tej rzece pierwszy raz byłem z jakieś 5 lat temu, jak tylko zaczynałem łowić, więc tak naprawdę pojechałem na żywioł bez jakiegokolwiek wcześniejszego przygotowania, bez żadnej znajomości miejscówek, ryb i ich upodobań. W tych zawodach w pierwszej turze złowiłem dwie ryby, w drugiej turze 4 ryby, w trzeciej turze dwie ryby. W ostatecznym rozrachunku zająłem 73. miejsce. Drugie zawody odbyły się nad Dunajcem. Pierwszy raz na Dunajcu łowiłem 2 tygodnie przed zawodami, albo 3 tygodnie. Jakoś tak w ten ostatni weekend, w którym można było łowić. I tam w pierwszej turze złowiłem 4 ryby, w drugiej turze jedną i w trzeciej turze jedną. W ogólnym rozrachunku 84. miejsce. Tutaj też trzeba dodać, że połamałem na tych zawodach wędkę w drugiej turze na samym początku, więc łowiłem tak jak nie chciałem łowić. Jak macie ochotę, to linki wam się gdzieś tutaj na górze wyświetlają i macie też w opisach, więc śmiało zachęcam do oglądnięcia, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Trzecie zawody. Był to jesienny lipień Sanu. Pierwsza tura jedna ryba, druga tura dwie ryby, trzecia tura 0, Myczkowce. Zająłem 49. miejsce. Nie ukrywam, że przygotowany byłem też słabo, jeżeli chodzi o sprzęt. O doświadczenie to już nawet nie wspominam, ponieważ też na odcinku specjalnym tak naprawdę tam nigdy nie łowiłem, więc nie wiedziałem, jak ta woda wygląda i czego mogę się tam spodziewać. Z łódki nigdy nie łowiłem, Sprzętu też bardzo duże braki. Miałem tak naprawdę jakąś tam jedną linkę intermedium. Nie wiem, właściwie na Lipieniu Sanu nawet linki intermedium nie miałem. Łowiłem z linki pływającej, źle porobione przypony i tak dalej. Więc skończyło się to tak, jak się skończyło i tak dobrze się skończyło. No i na sam koniec Mistrzostwa Polski. Pierwsza tura jedna ryba, druga tura jedna ryba, trzecia tura cztery ryby. Dwie tury były rozgrywane na Myczkowcach, jedna tura na rzece. I tutaj skończyłem na 93. miejscu na 135 uczestników. No i takie rezultaty sprawiły, że nie utrzymałem się w Grand Prix. No i w tym roku czekają mnie ponownie eliminacje. Czyli na pewno zobaczycie między innymi filmy z eliminacji w tym roku. Podsumowując tegoroczne Grand Prix, tak szczerze mówiąc, w takim ostatecznym rozrachunku jestem zadowolony z wyników, ponieważ zaliczyłem tylko i wyłącznie 1-0. Jak na brak jakiegokolwiek doświadczenia, brak znajomości wody, niezbyt dużo sprzętu i dobrze dopasowanego i brak treningów. 1-0 uważam, że nie jest złym wynikiem. Dodatkowo też dzięki tej przygodzie poznałem wielu wędkarzy, którzy niejednokrotnie dawali mi dobre rady, dzielili się swoimi spostrzeżeniami, więc wielkie podziękowania dla Was. Przechodząc do YouTube'a. W 2022 roku opublikowałem 43 filmy, 2 live'y i 14 shortów. Tak skupiając się na tych statystykach, będę mówić tylko i wyłącznie o statystykach z tych 43 filmów, ze względu na to, że shorty strasznie zawyżają ilość wyświetleń, a tak naprawdę na nic innego za bardzo to się w chwili obecnej nie przekłada. Więc te 43 filmy dały łącznie 47 tysięcy wyświetleń. Łączny czas oglądania tych filmów to 3200 godzin ponad. Przybyło ponad 1100 nowych subskrybentów, więc dzięki wielkie. Jeżeli ktoś nie subskrybuje jeszcze, to może kliknąć ten znaczek plus dzwoneczek, ze względu na to, że 76% osób są to widzowie bez subskrypcji. Przechodząc do najczęściej wyświetlanych filmów, film z jesiennego lipienia Sanu, 1900 wyświetleń, na czwartym miejscu metoda żyłkowa, jak zawiązać zestaw do żyłki. Pokazywałem tam, w jaki sposób ja ten zestaw tworzę. 2000 wyświetleń miał ten film. Później Muchowe Mistrzostwa Polski, 2200 wyświetleń i na pierwszym miejscu film z tego, jak zbudowałem własnoręcznie swoją pierwszą wędkę. Odnośnie filmów, które za bardzo tutaj nie weszły do oglądalności, ale które polecam, to na pewno jest to film z warsztatów tarliskowych prowadzonych przez Józefa Jeleńskiego, więc też gdzieś tutaj Wam się wyświetli link, jeżeli chcecie, to zapraszam. Tam tak naprawdę głównie Józef mówi i opowiada o tym wszystkim, więc stwierdziłem też, że nie będę tego filmu ciąć, nie wiadomo jak bardzo, tylko po prostu zostawiłem go w takiej formie ciągłej, jak to było nagrywane, tak to tam jest puszczone. Przechodząc teraz do obecnego roku. W tym roku na pewno, tak jak wcześniej wspominałem, będą filmy z eliminacji do Grand Prix Polski. Oprócz tego również relacje z zawodów, mistrzostw okręgu i tak dalej, i tak dalej. To znaczy najpierw koła, mam nadzieję, że później też okręgu. Jakieś filmy z kręcenia much, tych wzorów, które gdzieś tam mi się bardziej sprawdzają. Dodatkowo do tego również będą filmy o żyjątkach wodnych, czyli będziemy się skupiać nad tym, gdzie występują, w jakich porach roku, jakie mają fazy rozwoju, czym się żywią i tak dalej, i tak dalej. Na pierwszy ogień na pewno będą szły kiełże. Już mam część materiałów zgromadzonych, więc film, można powiedzieć, że jest w trakcie przygotowywania. Dodatkowo do tego chodzą mi jeszcze po głowie jakieś wypady rowerowe i bushcraftowe, znaczy bushcraft to może za dużo powiedziane, ale po prostu wyjazdy takie nad wodę bardziej weekendowe, gdzie w sumie będzie to połączone również z wędkarstwem i z takim mocniejszym obcowaniem z naturą. I w sumie to na razie byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te tematy. I przechodząc teraz do ostatniego wątku, czyli odnośnie tej burzy, która gdzieś tam powstała na obecnych YouTubach odnośnie PZW. Ja na przykład kartę opłaciłem, ale wy możecie dać znać, jakie jest wasze stanowisko w tej sprawie. Jeżeli chcecie się podzielić swoją opinią w tym temacie, to zachęcam do napisania, co wy o tym sądzicie. Chciałbym zebrać to wszystko w kupę i może też gdzieś tam z osobami, które gdzieś bardziej w tym siedzą, poruszę ten temat i coś nagram, ale nie obiecuję, ponieważ jest to temat taki dość burzliwy, ale mówię, dajcie znać, bo chciałbym poznać wasze zdanie w tym temacie.